Witajcie, przyjaciele, hi! I jak zawsze z tej strony wasz ulubiony nauczyciel, czyli ja, a to program Biała Playlista języka angielskiego oczywiście. Jest to nasz ulubiony program, a dzisiaj zajmiemy się z takim specyficznym tematem, jak tutaj widzicie. Tak, moi drodzy, eksperymentuję trochę z przywitaniami, ponieważ te moje przywitania, nie ukrywam, są trochę nudne, że tylko witajcie przyjaciele, hi, kontynuujemy, trochę tutaj wprowadzam różnorodności. Dobrze, dzisiaj jak widzicie mamy nowy temat, jak zawsze, i są to pytania specjalne, tylko trochę trudniejsze przykłady. O co mi chodzi z tymi trudniejszymi przykładami? Po prostu, na przykład ułóżmy następujące zdanie. Dlaczego pracujesz tam? Dlaczego? Why pracujesz? Do you work tam there? Why do you work there? Jak widzicie, zastosowaliśmy naszą konstrukcję zaimek plus do you plus czasownik. Ale w dzisiejszej lekcji nauczymy się jeszcze dodawać podmioty takie jak nie tylko same w sobie I, we, you, they, takie osoby, ale jeszcze na przykład podmioty typu twoi przyjaciele. I tutaj wykorzystajmy już ten przykład. Dlaczego twoi przyjaciele pracują tam? Czyli why do your friends work there? Jak widzicie, tego typu przykłady dzisiaj będą się przewijać. Po prostu musimy jeszcze tę formę przećwiczyć, a później przejdziemy do nowych osób, czyli he, she, it. I wtedy będziemy budować z nimi zdania. Ale póki co musimy jeszcze poćwiczyć nad tą częścią. Dobrze, kontynuujmy. Teraz podążając za tym przykładem, utwórzmy kolejny. Jak często ty i twój kolega chodzicie na siłownię? Jak często? How often? Twój kolega i ty? Do your colleague and you chodzicie na siłownię? Go to the gym. How often do your colleague and you go to the gym? Dlaczego te rzeczy zdarzają się tak często? Dlaczego?
Why te rzeczy do these things. Przypominam tutaj o do, ponieważ właśnie do wskazuje nam na to, że jest to pytanie. Jest to bardzo ważny czynnik budujący pytania. Nie możemy po prostu powiedzieć tak, why these things, tylko w ten sposób. Why do these things zdarzają się? Happen tak często, so often. Why do these things happen so often? Gdzie ci ludzie pracują? Gdzie? Where ci ludzie? Do these people pracują? Work. Where do these people work? I myślę, że na początek tych czterech przykładów wystarczy póki co. Special questions, more difficult examples. Why do your friends work there? How often do your colleague and you go to the gym? Why do these things happen so often? Where do these people work? Jak często twoi rodzice słuchają radia? Jak często? How often twoi rodzice? Do your parents słuchają radia? Listen to the radio. How often do your parents listen to the radio? Jakie filmy oglądają ci ludzie? Jakie filmy? What videos? Ci ludzie. Do these people oglądają watch? What videos do these people watch? Jakiego rodzaju książki czytają twoi przyjaciele? Jakiego rodzaju książki? What kind of books twoi przyjaciele? Do your friends czytają read? What kind of books do your friends read? Jakiego rodzaju filmy oglądają twoi przyjaciele? Filmy na przykład takie, nie wiem, tam Marvela czy coś, tak? Taki przykład luźny. Tak, w sensie o te filmy chodzi, nie? Nie videos, tylko te inne. Czyli jakie filmy? What? Jakiego rodzaju filmy? What kind of movies? Twoi przyjaciele.
do your friends oglądają watch? What kind of movies do your friends watch? Jakiego rodzaju gry komputerowe grają twoje dzieci? Jakiego rodzaju? What kind of gier komputerowych, czyli computer games twoje dzieci. Do your children grają play. What kind of computer games do your children play? Dlaczego dzieci grają w gry komputerowe z ogromną przyjemnością? Dlaczego dzieci? I teraz dlaczego why i dzieci, czyli do children. Kiedy mówimy ogólnie, tak, to nie stawiamy tutaj nic, po prostu mówimy dlaczego dzieci, ogólnie takie dzieci, które grają w gry, tak? Ogólnie, kiedy mówimy, to nie musimy nic wstawiać. Natomiast jeśli widzimy jakieś dzieci, które grają w gry komputerowe i chcemy takie zdanie powiedzieć, na przykład wskazujemy ręką i kogoś pytamy, tak? To wtedy mamy na myśli konkretne dzieci, dlatego postawimy the. Natomiast jeśli ogólnie napiszemy tak, czyli dlaczego dzieci, to będziemy mieć na myśli ogólnie dzieci, tak? Ogólnie dzieci, które grają w te gry komputerowe. Czyli why do children grają w gry komputerowe? Play computer games z ogromną przyjemnością, czyli częsty zwrot w języku angielskim with great pleasure. Why do children play computer games with great pleasure? Jak często ty i twoja rodzina chodzicie do parku? Jak często? How often ty i twoja rodzina? Do your family and you chodzicie go do parku, czyli po prostu to the park. How often do your family and you go to the park? Jak często moi uczniowie uczą się angielskiego? Jak często? How often moi uczniowie do my students uczą się angielskiego, learn English. How often do my students learn English?
Jak te rzeczy pomagają tobie? Jak? How te rzeczy? Do these things pomagają tobie? Help you. How do these things help you? How often do your parents listen to the radio? What videos do these people watch? What kind of books do your friends read? What kind of movies do your friends watch? What kind of computer games do your children play? Why do children play computer games with great pleasure? How often do your family and you go to the park? How often do my students learn English? How do these things help you? Kiedy zazwyczaj przychodzisz, wracasz do domu? Kiedy, czyli when, zazwyczaj, do you usually, przychodzisz do domu, come home. When do you usually come home? Chociaż tutaj dla odmiany możemy też powiedzieć what time, czyli ogólnie w jakim czasie, w jakiej porze, tak, przychodzisz do domu. What time do you usually come home? Dlaczego te rzeczy wydają się tak trudne? Dlaczego? Why te rzeczy? Do these things wydają się seem tak trudne, so difficult. Why do these things seem so difficult? Dlaczego te testy wydają się takie trudne? Dlaczego? Why te testy? Do these tests wydają się seem takie trudne, so difficult. Why do these tests seem so difficult?
Dlaczego te produkty wyglądają tak tanio? Dlaczego? Why te produkty? Do these products wyglądają? Look i tak. Na przykład tanio, tak? So cheap. Możemy też powiedzieć tak drogo. So expensive. Why do these products look so cheap? Or why do these products look so expensive? Dlaczego te rzeczy zależą od nich? Dlaczego? Why te rzeczy? Do these things zależą? Depend od nich, on them. Why do these things depend on them? Gdzie pracują twoje dzieci? Gdzie? Where? Twoje dzieci? Do your children pracują? Work. Where do your children work? Gdzie pracują twoi bracia? Gdzie? Where twoi bracia? Do your brothers pracują? Work. Where do your brothers work? What time do you usually come home? Why do these things seem so difficult? Why do these tests seem so difficult? Why do these products look so cheap? Or why do these products look so expensive? Why do these things depend on them? Where do your children work? Where do your brothers work? I na podsumowanie, moi drodzy, chciałbym też powiedzieć o jednej bardzo ważnej kwestii, nie do końca związanej z tą lekcją, ale też związaną z naszym kanałem, czyli o tym, że założyłem grupę na Facebooku, gdzie po prostu możemy rozmawiać, dyskutować i dzielić się różnymi ciekawymi informacjami. Dlatego jeżeli macie Facebooka i oczywiście chcecie dołączyć, bo jeśli nie chcecie, to nie musicie. To jest oferta dla tych, kto chce. To możecie dołączyć do naszej grupy, a link do niej zostawiam w opisie. Tymczasem ja się z wami żegnam, a my jak zawsze zobaczymy się w kolejnej lekcji. Będzie to lekcja trzydziesta druga, praktyka.
Zobaczymy się wkrótce. See you soon!